Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z serii gry Metro Last Light w wersji REDUX zainstalowanym na platformie GOG. Oto tu, albo tu, albo tam, albo tu, albo tu lista najnowszych subskrybentów, tak więc dziękuję, jest już was tyle. Tyle was już jest, tak więc dzięki wielkie za tutaj, kurde, subskrypcje, lajki, to wszystko, tak więc nic innego mi nie pozostaje, jak was zaprosić do kolejnego odcinka. Przez ogień.
Все дороги ведут на Октябрьскую.
Wszystkie drogi prowadzą na Oktyabrską.
Там находится Черный.
Cień tam jest, Anna też już tam jest, w rękach moich wrogów, w rękach zdrajcy Leśnickiego.
Теперь там Аня. В руках моих врагов. В руках предателя Лесницкого.
Byliśmy świadkiem przykrych sytuacji, tej przykrej sytuacji. Zostaliśmy zaatakowani przez Leśnickiego. Zobaczymy, co tu w ogóle przyniesie nam. O właśnie. No tak, mało amunicji, bo żeśmy trochę poszczeloli. Super to wygląda. Dobra, musimy zrobić tak, dobrze. Przez ogień się nazywa. Tutaj żeśmy spadli, tak? Dobrze. Dobra, porwała nas woda. Musimy zobaczyć, co tu w ogóle się dzieje. Gdzie my w ogóle wylądowaliśmy? To, że po prostu Artiem przeżył, to jest jakiś cud, nie? Amunicja. Dobrze, wszystko trzeba przeładować. I możemy dać się zaskoczyć. O, dokładnie. Ale mało, mało, mało jeszcze. Mało Kong Pao. O, tutaj jeszcze coś jest. Ale nie da się. O, da się. A, mam maksik, dobrze. Tak więc mamy na maksa wszystkich. A, wszystkie apteczki są na maksa. To Anna? Dobra, okej, samo idzie.
Заложница! Пригодится для переговоров с орденом. Смотри, что в противогазе была. Если заразится, ей хана, а дохлой ей грош цена.
Mamy Jannę. Ten kiepsi pepeta.
И что с ней делать?
Запри отдельно и глаз с нее не спускай. Отвечаешь головой. Когда закончим, я ее заберу.
O, już chyba nie zdążysz, chłopie.
Okej. Musimy się uwolnić Annę. Ale to co? Aha, dobra. Aha, dobra, nie da się. Myślałem, że to jest... Dobra, nieważne.
Да что ж вы творите? Простых людей убиваете!
Co, rozstrzelando?
Коммунисты называется! Палачи!
Мы выполняем приказ руководства Красной линии не допустить распространения эпидемии, а вы все заражены.
Вот-вот. И прекращая ваши мучения, мы как раз спасаем простых людей всего остального metro.
A skąd oni wiedzą, że oni są zarażeni?
Но что? Как? У нас же даже температуры! Даже температуры!
Огонь! Елки-палки, ты чего, в упор уже попасть не можешь? Притомился?
Да ладно, сам подохнет.
Tragedia.
Какой сам подохнет? Сейчас Летеха придет, он тебя рядом с ними положит. Давай, кончай его!
Kolejne miejsce kaźni, czy po prostu oni ich tutaj przynoszą? Mhm. Nie mam nic z tłumikiem. Ale mam 5 noży, dobra.
Черт, сапог изговнял. Вот же не везет.
Да что уж теперь. Ладно, вернемся, карболкой зальем.
Ну, тогда пошли, что ли? Противник рядом!
Ciekawe, czy mogłem ich uratować. Jakbym szybko zareagował. Co? Najgorsze jest to, że tutaj naprawdę nie ma nic z tłumikiem. Nie. O, RKM, RKM, proszę przeładować. To już chyba będzie max. Nie, jeszcze mało. Okej. Dobra. Mamy zapisanie. Było. Dobrze. Trzeba to zwiedzić. Nic nie ma. Nie było jeszcze troszkę amunicji. O! Teraz jest maksik. Dobrze. Teraz mam przynajmniej minimum po jednym magazynku. Jest z czego strzelać. Okej. Tam widziałem ich.
Разговорчики, рядовой. На разгрузке не хватает людей, так что бегом за этими двумя. И чтоб через 2 минуты были на складе.
Aż mnie kurde korci.
Выполнять! Есть, товарищ лейтенант!
Towarzysz idź na chuj.
Вот козел.
<laughs> Co za dupek. No nie wiem, aż mnie po prostu korci. Dobry. Dobrze. O. Szniki fucker. Tam ktoś siedzi. Tylko nie wiem, czy to wróg? Tam było ich dwóch. Idzie, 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 idzie tutaj. Da się to jakoś dołem? Nie, nie da się. Tędy po skrzynkach ewentualnie. Dziubnę go jak tu będzie. Ej, dobra, dokładnie. No chodź. Słyszę cię. Lezie. Wiem, kiedy go dziubnę. Dobra. Teraz. O. A tędy mogłem sobie wejść. Nie wiem, po co mi to w ogóle, bo to już końcóweczka jest. Okej. Co? Nie wiem, wygląda na wroga.
Ну точно, кто-то тут шевелится.
Nie da się tego wyłączyć. Tu jest jeszcze... O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, dobra, dobra. Się wszystko przyda. Wszystko, wszystko. Dobra. Ten tutaj mnie teraz zacznie. On się kryje przede mną? Kurczaczki, no jak teraz mam to zrobić?
O, dokładnie tak. W dupsko dostał.
Так, что тут у них из полезного?
W dupsko dostał. O. Dobrze. To był chyba ich jakiś, nie wiem, dowódca? Dawaj wszystko, co tam jest. Mogę iść teraz górą albo dołem. Ryzykować? O, daj. Nie ma nikogo? Chyba nie.
К бою! У нас гости!
Твою дивизию!
I tyle było ze Sneaky Fucker.
Откуда?
Да хрен его знает! Осторожно! Видишь его?
Неа! Нык!
Так, что у нас тут в карманцах? Колец нет. Жаль.
I tyle było ze Sneaky Fucker.
Загрузки спокойно. Не спеши.
Что-то они все нищие какие.
Ищем его!
I tyle było. O, i spoko.
Прижал!
Ты гад!
Я его прижал! Отходите!
<laughs>
Отомстим контре!
Dziękuję.
Ах ты гад!
O, to chyba Anna chyba sobie tam sama poradziła. O, to jest coś... A, dobrze, no to oni tutaj byli właśnie, patrzyli na to. Mogłem iść tutaj górą i w jakiś sposób zaskoczyć, z góry na nich spaść albo coś. A, dziwnie tu się wchodzi, dobra. O, tu coś jest. Kurde, ile tu trupów jest. Nie, nie chcę nic, nie chcę. Tutaj była. O, idziemy tędy. Oho!
Зажигательная!
Maska. Oni tu palą coś. Idę pod spodem.
Żeby ich jakoś ominąć.
Что тут?
Капитан Ржавин. Зацепило. При попытке штурма Кольцевой. Преследовал зараженных.
Открытая рана. Брюшина.
Okej.
Да.
Czyli jest zarażony, tak?
Прогноз, капитан, неблагоприятный. Думаю, вы понимаете, что придется сделать.
Что? Усыпите? Я вам что, псина подзаборная? Я боевой офицер. Пулю хотя бы.
A jak to może by zrobić honorowo?
Ладно, капитан.
O! I to właśnie było. Tak jest. To właśnie o to chodziło. Aha, dobra, oni ich... A, to są zakażeni. Dobra, teraz rozumiem. I oni po prostu czyszczą te wszystkie stacje i to wszystko.
Отлично поработали. Теперь задача — обработать второй сектор станции. Выполняйте.
Całe stacje wyczyszczają. Czyszczą w sensie. To sobie wezmę. Broń pneumatyczna. He, też fajna. He. Coś go tam wciąga. Coś go tam wciągnęło. Oni czyszczą stację tutaj, ja nie wierzę. Oj, panie. Ło. Saluśka. A no na pewno. Mhm, tak. Brzdęk. Jeszcze minuta 32, tak? Łopata jakaś. O, ale amunicję to ja przytulę.
Dobra, ten też przyszedł. Nie świeć mi prosto w oczy, ty. Dobra. Nie, widział mnie. Tylko oni w ogóle mnie nie widzą. Tam jak płynie krew, sicha, jucha.
Так, двинули. Ищем. Не лезьте на рожон.
Dobra, wymieniamy filtr. Trzeba przetrzeć maskę. O, dokładnie. I lecim, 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 lecim. Mam streeta.
Ага, прикрываем друг друга.
Dobra, napompować. Wszystkiego mam na maksa.
Тут вроде никого.
Znak stalkerów.
Ну что, вперед помаленьку.
O! Tutaj mamy znak stalkerów. Co? Znaczy, że co? Coś zrobiłem, coś wyłączyłem, coś włączyłem? Okej. Cicho, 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 cicho. Tam ktoś jeszcze się kręci. Tylko że ja go nie widzę. Kurde, one normalnie wbijają i mordują. Nie widzę tu jeszcze nikogo. O, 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 o.
Ну я тебе...
Oni mnie nie widzą chyba. Jestem troszkę za daleko, żeby... A jednak. <laughs> Aż puścił brońkę. Dobra, trudno, odkryli mnie. Czy ja w ogóle tutaj kiedyś jakieś szniki fakerów skutecznie? Takiej od A do Z, czy tak? Nie za bardzo. O.
Oddział, który zniszczył posterunek zakonu i porwał Annę, wkroczył na Oktiabrską pokojową stację neutralną. To oznacza wypowiedzenie wojny zakonowi i wpływowej Hanzie, która graniczy z Oktiabrską. Oddział Leśnickiego, choć dość silny, na pewno nie wystarczy, by rozpocząć wojnę z Hanzą. Nie rozumiem tego, co zamierza Korbut. Co ten diabeł wymyślił? Oni tam jeszcze biegają. Artiom gra na gitarze. Kościół. No. Spokój ma być. Wow. Dobra. Oho, dlatego to się nazywa przez ogień. Przez ogień. Wow. Najpierw trzeba się, że tak powiem, uzbroić. Dobrze, tędy już szliśmy. Nie, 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 to ja nie chcę. O Jezu. To jest neutralna stacja była. Jest, była. To była neutralna stacja. Zaatakowali neutralną stację tylko po to, żeby wywołać wojnę.
Товарищ Лесницкий, спецоперация проходит по плану и будет завершена в течение часа.
Ну что ж, эксперимент прошел успешно. Надо доложить генералу Корбуту. Сделаешь?
Так точно.
Okej.
А что за девку повели?
On to jest.
Да это Лесницкого бобец. Ну типа заложница для переговоров с орденом. Хотя, знаем мы эти переговоры.
To wszystko z drewna, wszystko się zjara. Wszystko się spali doszczętnie wypalone. Dobra. Okej, było zapisywanie, to jest moja szansa. Dobra, on wejdzie tam na górę, ja go bęk. Nie, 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 nie. Trochę inaczej jakoś to bym zrobił. Jakoś inaczej. Dobrze.
Dobry. Nie da się tego włączyć. A ten agregat da się? Da się. Super. Teraz się pobawimy. On tu jest? Nie. Dobra, o dobra, dobra, dobra. Teraz się pobawimy. Teraz się chłopaki...
Что?
Nie!
Кто здесь? Кто здесь? Кто-то есть. Блин. Или почудилось. Есть кто? Внимание! Противник рядом! Тревога! Враг на территории!
W plecy. No ja wiem, że niehonorowo, no ale...
Найдем обязательно!
Dobra, dowiedzieli się o moim istnieniu, ale... Ale to chyba nie ma nic... O, nie widzą mnie! A. Co jest? Jaki ziomek? Mam 4 ostatnie. No. Dobre. Mało, mało. A. Odbił się. Dobra. Do kości ich, znaczy do kości, no popalili ich. Popalili ich na śmierć.
Эй, Контра! Сдавайся! Гарантируем тебе суд по законам революционного времени!
Так, мужики, спокойно.
Wow.
Не спеша пошли.
Nie, to już mam na maksa chyba.
Чисто. У тебя?
O, przyda się.
Дальше.
Tam, tu są jeszcze dwa. O, kilka. Dobrze, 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 dawaj, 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 bo to są chyba te, którymi ja, mam nadzieję, zezowałem. Nie widać mnie. Nie widać mnie, nie widać mnie. Jestem sneaky fucker. <laughs> Jak tam ciśnienie? Git?
Mogę tu wejść? Super. Co mi to dało, że ja tu weszłem? <laughs> Co mi to dało, że ja tu wlazłem? To do mnie strzelają? Nie. Rozstrzeliwują tam. Dobra, może kogoś uratuję? Dobra. Co to będzie, jakiś boss?
К бою! У нас гости!
Oho, dobra. No to teraz się pobawimy. Spokojnie, bez nerw. Ja na taką sytuację, na każdą sytuację mam asortyment, że tak powiem, w swoim asortymencie. <laughs> Okej. Okay. No i co? Wstydzicie się? No nie wstydźcie się, chodźcie. No to przecież co? Nie poradzicie jednemu stalkerowi? No co wy? Takie pipki? No chodźcie. A jednak pipki. Pimpeusze. Dobra. Co? I tyle? Wow, Lipton. Co wy tacy jacyś słabi? Kurde, debuffy jakieś mają, czy co? Okej. Okay. A to się wbiłem.
Тревога! Артем? Не дергайся, а то глотку ей перережу. За Аней, значит, пришел.
Tak, przyszedłem po nią.
Герой. Ладно, герой. Предлагаю сделку. Снимай противогаз. И я ее отдам. Считаю до 5.
Артем, не надо! Он все равно меня убьет, он уже предавал нас!
Masz. Ale dostał.
Зачем? Зачем ты это сделал? Скорее! Надо успеть! До кольцевой!
Okej, ale to co, on był hedoodporny?
Там Ганза! И наши! Черт, сейчас только задохнуться не хватало после такого.
No byłoby troszkę, no, niefortunny zbieg okoliczności zdarzeń. Lemony Snicket. Ktoś oglądał? Lemony Snicket. Bardzo fajne. On powiedział, że jak zdejmę,
Черт, это же рейнджеры! Артем, я здесь!
trzeba było zdjąć, to wtedy dla Anny bym ją dał.
Противогазы, скорее!
Okej, i zgasło światło. Przez ogień.
Детали головоломки сходятся, выстраиваясь в картину, кошмарную и невероятную.
Epidemia. Elementy układanki zaczynają do siebie pasować. Wyłaniający się obraz jest przerażający i niewiarygodny.
Я рассказываю об этом другим, но сам не могу в это поверить.
Chcę opowiedzieć o tym innym, ale sam nie umiem w to jeszcze uwierzyć.
Красные заразили Октябрьскую, мирную станцию, жители которой ни о чем не подозревали, неизвестным, страшным вирусом.
Czerwoni zakazili Okstrabiańską nieznanym zabójczym wirusem. Jej pokojowo nastawieni mieszkańcy niczego się nie spodziewali.
А потом их ликвидаторы вошли туда под предлогом спасения станции от эпидемии и методично уничтожили всех, до кого сумели добраться.
Czerwone oddziały sprzątające wkroczyły na stację pod pretekstem ratowania ludzi i zlikwidowały wszystkich. Kobiety, dzieci, starców.
Женщин, детей, стариков. Якобы для того, чтобы избежать распространения инфекции.
Zapewne, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się infekcji.
И если все это правда, то и я, и Аня могли заразиться.
Jeśli to prawda, ja i Anna też możemy być zarażeni. Nie zostaliśmy zabici, ale nie wiem, jak długo zdołamy przetrwać.
Нас спасли, но мы не знаем, выживем мы или нет.
Ogień już jest za nami, przed nami epidemia. Epidemię zobaczycie już w kolejnym odcinku, a mi nic innego nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć!